Hej! Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku naszej seryjnej zabójczyni oczywiście. No i pograłem sobie nim jeden dzień i przez ten dzień działo się sporo. Eli i Izabel poszli do pracy i poszły do pracy raczej. No i wtedy podziało się wiele różnych rzeczy, bo Eli zobaczyła, że zostało zgłoszone zgłoszenie o to, że zaginął Don właśnie, więc Eli musiała wykorzystać, można powiedzieć, swoją kobiecość, bo ona dokładnie wie, jak to wykorzystać, żeby przekonać pana komendanta do tego, żeby usunął to zgłoszenie, ponieważ no, ma swój powód i panu komendantowi tak naprawdę nic do tego, co widzicie właśnie, jak to wszystko wyglądało na zdjęciach. Natomiast Izabel zatrudniła się jako bizneswoman, jest teraz sekretarką już, ponieważ awansowała po jednym dniu, tak po prostu jest dobra i tak bardzo się stara. I wszyscy są po prostu zadowoleni z jej pracy. No a Molly była sobie w żłobku w tym czasie, czy tam w przedszkolu, zależy jak kto woli. A Don, co robił Don? Don sobie tutaj malował obrazy i osiągnął chyba 6. poziom z tego, co ja wiem, malowania tych obrazów, dokładnie. Więc troszeczkę dzięki temu mamy kasy. A, i jeszcze nie powiedziałem, właśnie dzięki tej intrydze mojej, którą zrobiła Eli z naszym panem komendantem, to przy okazji doszło jej tysiączek premii po tym dniu. No także wiecie, Eli już wie, jak to wykorzystać. No i właśnie ja tutaj też pozmieniałem już dziewczynom pokój, także proszę bardzo, tak to wygląda. Nie chciałem to tutaj dawać wszystkiego, żeby to tak pasowało do siebie, ponieważ uznałem, że właśnie to musi być takie namieszane. Wszystkiego troszeczkę po trochu, tutaj elegancka lampa, jakieś tutaj jakieś łóżko, tutaj jakieś krzesło, tutaj jakieś biurko, tutaj za to jakiś taki stołeczek z Ikei i tak dalej. No i wygląda to tak. I w dzisiejszym odcinku mamy do zrobienia usunięcie dziewczyn z rodziny Caliente, ponieważ jak wiecie, one się martwią o Dona, a my nie spełniliśmy ich prośby o okupię, więc no cóż ja na to bym poradzić miał. Trzeba będzie je usunąć i dzisiaj właśnie tym się z Eli zajmiemy, także nie idziemy dzisiaj w ogóle do pracy, zostaniemy chwilę z Molly, jak wróci Izabel, to pójdziemy właśnie się zająć tymi laskami, no i będzie taki właśnie to wyglądało w tym odcinku. Przy okazji ja chciałem wam podziękować za to, że naprawdę fajnie odebraliście poprzedni odcinek, bo to jest nieliczny z odcinków seryjnej, który ma ponad 1000 wyświetleń, także bardzo wam przy okazji dziękuję i fajnie, że w końcu zaczyna wam się seryjna podobać. Czego ona tak narzeka, ta dziewczyna? Czemu ty w ogóle nie chcesz iść do kibelka? Co powiedz mi tutaj? No świetnie, udało ci się. Także troszeczkę zarobiliśmy, jak już mówiłem. Najwięcej za to obrazy chyba i za tą w nawiasie premię. No bo wiadomo, to nie była premia, ale no wyszło tak, jak wyszło przy okazji tego, że o Boże święty, muszę zrobić cięcie, przepraszam.
Dobrze, wracam tego. No i właśnie jak mówiłem przy okazji tego całego romansiku między nimi, no to się udało nam zdobyć tą premię, więc ja jestem szczęśliwy, zapewne Eli też. Co tu jest pełna tablica powiadomień? Eli dzisiaj nie idzie do pracy, ona sobie bierze wolne, ja usunę to tylko. Proszę bardzo, dziewczyno, ty weźmiesz wolne, weź dzień wolny, detektyw. No pan komendant na pewno będzie za nią tęsknił, ale to już tam nieważne, ona się zajmie właśnie Molly, także Izabel będzie sobie mogła na spokojnie pójść do pracy, ona się tutaj najadła, jak widzicie, i trzeba będzie się też zająć Donem. Chociaż ja myślę, że on jeszcze mógłby nam tutaj troszeczkę, no wiecie, tutaj pomalować, więc niech on mi to nie stwórz kopię, co ja tutaj klikam, sprzedaj kolekcjonerowi. Ehem, coś ci nie wychodzi, a mała w ogóle, mała jest jakaś też zacięta, wszyscy mi się zacinają w tej grze, why, why, why? Co się dzieje ostatnimi czasy, to ja nie potrafię tego zrozumieć. Ctrl Shift C, ojeny, reset, sim, don, lot, ario. No, dasz radę, ogarnąłeś? Co trzeba zrobić? No, mała też ogarnęła. Także mała jest wyspana, tylko nie wiem czemu tutaj na czerwono. Oglądaj. Aha, i właśnie w ogóle dziewczyny bardzo się przez ten dzień polubiły. Także zobaczcie, jakie mają kontakty tutaj ze sobą. Po prostu nasza tutaj Eli jest zakochana w małej, także ona tylko czeka, żeby móc spędzić z nią czas. Także jest szczęśliwa, że dzisiaj właśnie mogła zostać w domu, bo... Aha, wy sobie znacie przez ścianę, nieważne. Także dobra, ty weź w ogóle jesteś nie swój, mnie to nie interesuje, weź sobie maluj obraz. On jest w ogóle w strasznym stanie, zaraz mu trzeba będzie dać jeść, bo właśnie ktoś właśnie podsunął mi tutaj taki pomysł z nim, żeby dawać mu to, troszkę go tutaj podtrzymać i niech on tutaj nam robi pieniądze w ten czas, także to jest dobry plan i dziękuję bardzo. No bo co mu szkodzi tak naprawdę? Kurde, będzie robił nam kasę, znaczy no co mu szkodzi? Mu na pewno szkodzi też, że jest zamknięte w ciemnym pomieszczeniu i niedługo nam zwariuje, co nie? Ale no takie jest życie, no już trudno, co mamy na to poradzić. Było nie popełniać poprzednich czynów, jakie popełniałeś, także no, tak to wszystko wyszło. Okej. Dobra, o, a czemu ty do pracy nie poszłaś jeszcze, dziewczyno? Aha, bo to za 50 minut, to weź w ogóle to spróbuj naprawić, bo ciągle nam się psują te dwie rzeczy, ciągle po prostu. No i nie da się jakoś tego tak naprawić. Ostatnio nam nawet prąd włączyli, jak wiecie w ogóle naszej Izabel znikły już niektóre te blizny i niektóre właśnie te siniaki takie wielkie, bo od razu czym mniej stresu, czym to właśnie tym lepiej chyba ona wygląda po prostu. Bo naprawdę wygląda o wiele, wiele lepiej. Spróbuj to też naprawić, dziewczyno. Aha, ty co to takiego? No tu jakiś smrodek jest, się unosi. Nie ma od czego to ten... Aha, bo mała może śmierdzi. <gasps> Malutka śmierdzi, mała się nam zacięła tutaj, ale dobra, ty ją to wykąp ją. Oczywiście tutaj jak widzicie, no... Eli jest po prostu zakochana, ona też by chciała mieć taką córeczkę, no ale na razie, jak wiecie, ma inną misję do wypełnienia. Ale może potem, kto wie, kto wie, co się z nią stanie później. Może, nie wiem, może ją nawet policja złapać, nie wiadomo nigdy, prawda? Dobra, matka, ty idź tutaj do roboty.
Arbin Wexa.
Ty też, a ty też brudna, o Boże, ty brudna do roboty iść nie możesz za 20 minut, o matko. <gasps> No ja nie wiem, kurczę, bele, to weź chociaż sobie umyj ręce, umyj zęby.
Nie myj tam już nic, tylko umyj po prostu to, żeby chociaż trochę ci się poprawiła ta higiena, bo ja nie wiedziałem, że ty jesteś taka nieogarnięta tutaj. No także chociaż żebyś nie śmierdziała tam w robocie, bo cię wywalą. Aha, mycie zębów nie poprawia higieny, to jeszcze raz umyj ręce, umyj ręce, umyj ręce z 3 razy i już będzie elegancko. <laughs> Albo nie, czekaj, dobra, ona już wyszła, to chwilę się spóźnisz po prostu do roboty, weź szybki prysznic. Proszę, a wy dziewczyny pójdźcie sobie tutaj, nie wiem, podejdź ty tu na dywaniki, pójdziecie, ty też podejdziesz tu i nauczysz się mówić troszeczkę. O, zobaczcie, w ogóle mała dostała nowy strój od cioci Eli, hehe. Dobra, masz szybki prysznic, tak. Fajnie, że się kąpiesz w jakiejś koszuli, ale no młody, no wiecie, jak to tam wygląda, co nie? Dobrze. To wy się pouczcie mówić, ciocia Eluchna cię pouczy. Molly i będziemy chociaż mieli to z głowy, opieka nad małym dzieckiem. Fiszki. Może ucz podstawowych potrzeb jej po prostu. Już tam nie fiszkujcie sobie, tylko bez mowy, tylko tak o, po prostu sobie tutaj pouczcie się. No i co ci nie pasi? Czemu ja nie mogę tego? Ha, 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 nie swojo się czujesz, no jaka szkoda. No po prostu bardzo mi cię żal, co nie? Dobra, mamuchna, ty do pracy idź, bo ty musisz zarabiać na siebie, żebyście się tutaj z małą tą Molly wyprowadziły. Co nie? I dobrze, Eli. Ty sobie pijesz wodę, nie wiem po co. Ty weź lepiej ugotuj jakiś obiad, jak wam fiszki nie wychodzą, to weź ugotuj może jajka na toście. A mała co? Mała, ojeny, <laughs> mała sobie tańczy. No dobra, tak jak chcesz, to sobie tańcz, możesz później się pobawić tą zabaweczką. O, bo ona jest fajna. I tutaj też właśnie dużo rzeczy właśnie Molly dostała od Eli, jak wiecie, Eli od razu dostała wypłatę, to nakupowała tutaj dziewczynom najpotrzebniejszych rzeczy, żeby jako tako miały po prostu jakiś dobrobyt tutaj, nie? Żeby czuły się jak u siebie. No i na razie sobie tutaj mieszkają, są wolne, mogą wychodzić gdzie chcą, mogą robić co chcą, więc nie ma co. O, przychodzą tantiemy. No właśnie, tantiemy też przychodziły, także na razie póki co chyba wydaje mi się, że nie będzie nam bieda groziła, chociaż nie wiadomo, co tutaj się może stać, jeszcze wiadomo. Znaczy się nie wiadomo, znaczy się wiadomo, znaczy się no nie wiadomo, no. Nieważne, nie zwracajcie uwagi na to, co ja kompletnie mówię w ogóle, bo czasem to ja mam takie pomysły, że jestem szalony. No i trzeba by było jemu dać jedzenie, no bo jeszcze się on nam przyda, ale zobaczcie, jaki smutny jest, och, jaka szkoda. No i w ogóle tutaj Eli mu wyjęła kartę SIM z telefonu, on się próbuje skontaktować, no ale sorry. Sorry, nie masz karty SIM. Nie możesz się z nikim skontaktować, poza tym jakby się skontaktował z policją, to wiesz, że Eli ma tam kontakty. No więc... Cóż, nie masz nic do wyboru, także Eli, proszę bardzo, tutaj <laughs> stara się gotować, jak widzicie oczywiście niezbyt jej wychodzi, no ale tutaj nie jest ona do gotowania oczywiście, co nie? Tylko do wymierzenia sprawiedliwości, której nikt inny po prostu nie mógł wymierzyć.
No ale cóż, też taka fucha jest i potrzebna jej. Także w ogóle, jeżeli oglądacie to w poniedziałek, to spójrzcie sobie w ogóle na mojego snapa, bo najprawdopodobniej ogłosiłem tam livestream, który będzie właśnie jakoś w godzinach bardziej wieczornych, tak mi się wydaje. Dobra, czy ona jest głodna? Małej damy zaraz. W bardziej wieczornych godzinach najprawdopodobniej, nie mówię, że na 100%, także na nic się nie nastawiacie, będzie livestream, także przyjdźcie sobie na mojego snapa, który nazywa się kosmouu, oczywiście macie jeszcze w opisie, gdybyście nie znali. I tam najprawdopodobniej będzie zapowiedź livestreama i będziemy sobie robić simki jako maluchy, jako samochody, bo jest właśnie dużo myślanych, takie simki jako kwiaty, simki jako planety, to ja zrobię simki jako samochody, to może być śmieszne. Także mam nadzieję, że przyjdziecie i zrobicie to ze mną oczywiście i będziecie. No i w każdym razie, jak już dziękuję oczywiście za to, że w ogóle jesteście tutaj. Także jak mówię, wchodźcie na Snapa, tam będą najnowsze informacje, no i oczywiście na głównej YouTube'a też powinno się jakieś odliczanie pojawić, bo w końcu dojdzie, miejmy nadzieję, do mnie mój komputer. Oby, oby, oby. <laughs> Bo jak nie, to będę bardzo smutny. No i oczywiście, że ja oczywiście nie zepsuję niczego. Miejmy nadzieję, że nie zepsuję niczego. Dobra, o, Don nam tutaj padł. Także niech on sobie pada, także teraz ty... Ojej, ojej, a myślałem, że mi przycięło gra, to nieprawda, kłamstwo. Postać tutaj Molly. Weźmiesz, dasz jej to właśnie. Schowaj porcję do wyposażenia, dasz jej to, później pójdziemy z nią do nocniczka, chyba że ona się już wysiusiała, no wysiusiała się, trudno. Czemu to jest takie na czerwono, nie mam pojęcia. Jak ona się nie, jak tutaj dasz jej właśnie, to damy też Donowi. Gdzie ona jest w ogóle? Aha, ona jest tu w pokoju, bawiła się, no tak, w sumie fajny mają pokój, dziewczyny mogą sobie tutaj siedzieć w ciszy i spokoju i mają światło, a nie tak, że mają ciemność i siedzą po prostu w piwnicy. Więc no, nie ma się czego obawiać po prostu tutaj. No i właśnie zapłaciliśmy w ogóle też za rachunki, <laughs> bo nie mieliśmy kaski, ale już zapłaciliśmy właśnie, więc jest super. Dobrze, teraz masz ty to tutaj malutka, proszę bardzo. Porcję zjedz sobie tego, a ty też weźmiesz porcję i wsadzisz tam Donowi, co on z tym zrobi, to już od niego zależy, co nie? Na razie nam się przydaje, bo jak mówiłem, robi kasę, więc niech on sobie jak chce, to niech zje po prostu. Uznajmy, że Eli mu jakoś tam wrzuciła pod drzwiami po prostu i no... I może sobie zjeść, bo to jest jedyna jego rozrywka tak naprawdę, którą może tutaj robić, jedzenie, bo nic więcej niestety nie ma tutaj do roboty już. Dobra, maluchu, ty sobie zjedz i ciocia tutaj się z tobą pobawi. Znów zobaczcie, jak ona jest przesłodka po prostu. Na pewno się cieszy, że jest uratowana i że w końcu ktoś może o nią zadbać, bo no to, co się działo u właśnie Latoriów w domu, to nie było nic przyjemnego tak naprawdę, więc no...
I tak w ogóle zauważycie, że Eli pali, no ale Eli jest takim czarnym charakterem, więc ma właśnie tutaj paczkę papierosów, tutaj miała jeszcze gdzieś no, popielniczkę. Także tak, Eli pali papierosy. Wygląda taką jakby paliła, no niekoniecznie, ale cóż, taka to już ona jest. Dobrze, ty maluchu jesteś najedzona, więc świetnie. I ciocia, zaraz jak ty ten, to cię pouczę mówić w końcu, bo tutaj chcę, żeby mama miała na ciebie jakieś tutaj efekty zobaczyła, bo wiecie, na pewno Molly nie mając światła, o właśnie, może byście na dwór wyszły. Tak, to jest dobry plan, to wyjdziecie sobie na dwór teraz, bo przecież Molly tak dawno światła już nie widzi, nie, że to jest takiego prawdziwego, albo chociaż na balkon. No, że no przydaje się to, prawda, taka no chwila ze światłem tak naprawdę. Jak tu kurde mogę ją wziąć, wyjmij, podnieś, o podnieś, o to mi chodziło. I wyjdziemy sobie tam, chociaż troszeczkę pobiegamy z nią. Szkoda, że nie ma jakichś takich gier zespołowych czy coś z małymi dziećmi, ale no chociaż chwilę będzie sobie mogła po prostu na dworzu pobyć, no bo przecież to jest niemożliwe, żeby takie dziecko na dwór nie wychodziło, prawda? To jest po prostu dla takiego dziecka czymś dziwnym, dla niej to jest coś dziwnego wychodzenie na dwór, a dla innych dzieci przecież to jest normalne, prawda? Także postać tutaj simkę o imieniu Molly, wy sobie tutaj się pobawicie. Ale Eli jest w ogóle niewyspana, to jest niedobry znak. Będzie trzeba ją jeszcze tutaj wrzucić na drzemkę. Jak ma wrócić, czyli o 15 sobie mama zostanie z małą. I dobra, weź tutaj... O, jakieś jeżdżą, widzicie, umie motory, niestety ja nie mam na to wyboru. Musicie też tego słuchać ze mną. Także wy się pobawcie tutaj na dworzu, w słoneczku i w ogóle. Co, nie chcesz się bawić ciocią? O ty maluchu niedobry. O ty maluchu, ale ty Eli, wiem, że ty jesteś wybuchowa, ale nie drzyj się na nią, to jest tylko dziecko. To może ucz mówić, nie wiem. W każdym razie niech ona sobie powdycha tego świeżego powietrza. No bo przydaje się, o proszę, i bawi się jednak. To super, niech się pobawi i poczekamy do 15 i wtedy już przyjdzie mama. O jeny, zobaczcie, jakie one są słodkie. Aż im cyknę fotę, bo to jest po prostu najsłodsza rzecz ever. Hops. O. <laughs> Gdybym nie miał niczego ciekawszego na miniaturkę, to wstawię to. Coś pozytywnego chociaż raz do tej serii do tej miniaturki, co nie? Przyda się, oczywiście, że się przyda. Dobrze, to dziewczyny się tu już bawią, bla bla bla, blu blu blu, no świetnie, ale niech mamusia już tu wraca, ona chyba o 15 wraca, a my będziemy się bawić tutaj z energią i będziemy odwiedzać rodzinę Caliente. No i wyrządzimy im właśnie, jak to mówią, sprawiedliwość. Niestety, ich czas już minął. Ryzykowały, mogły siedzieć cicho, nikt im nie kazał wysyłać żadnych zgłoszeń na policję, że zaginął ich chłopak, chyba wszystkich trzech. No cóż, wybrałyście to, więc Taki wybrałyście wybór. W sumie zastanawiałem się w poprzednim odcinku, czy one w ogóle, w sensie Eli się zastanawiała, czy je zabijać. No bo tak naprawdę one mówiły, że nic nie zrobiły, ale teraz za głośno krzyczą, więc głośne osoby trzeba wyciszyć. Tak trzeba z tym zrobić. Osoby krzyczące muszą być cicho. I Eli coś o tym wie. Dobra, mama, ty jednak chyba pracujesz do 17, co? Tak, no dobra, to dziewczyny pójdą sobie spać. Dobra, weź ty podnieś ją. Podnieś i hopsa, do góry. Oj, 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 nie tu, do góry. Dobra, jak ją weźmiesz, to podnieś simkę Molly o imieniu Molly tutaj. I pójdą sobie dziewczyny na drzemkę. O, Don właśnie też, jak widzicie, sobie drzemkę ucina tutaj. No, niezbyt ma wygodnie, ale no cóż, dziewczyny też na się... W sensie Izabel musiała spać w takich warunkach jak on. W sumie miała troszeczkę poduszki, ale no... Wiadomo, że Eli jest bardziej brutalna niż oni wszyscy razem wzięci tutaj. Bo uważa, że oni muszą mieć 3 razy gorzej niż to, co robili innym swoim oprawcom ci ludzie, więc... No tak to wyszło. Dobrze. Poczytaj małej do snu i ty też pójdziesz sobie spać do 20, myślę, tak? Pójdziemy spać z nią i pójdziemy właśnie do naszej sławnej rodzinki wtedy i będzie wtedy już się działo. Nie ma co, będzie się działo, bardzo, bardzo, bardzo się będzie działo. No bo 3 osoby tak zabić naraz to będzie ciekawie jeszcze, żeby żadna nie zadzwoniła na policję, to no powiem wam szczerze, że będziemy mieli dużo do roboty, ale o to chodzi w tym wyzwaniu, prawda? No, więc będzie ciekawie. Dobrze, Izabel, wracaj ty tu mi, dziewczyno. 340 przyniosłaś, no idealnie. Już niedługo się odkuwasz powoli, to ja ci zrobię kolejkę tutaj. Później sobie nie ćwicz, tylko zjedz tego i oglądaj to, bo oczywiście tutaj wszyscy śpią, więc na razie to tam spokój. Możesz sobie zdać z małą, póki jest ogarnięta, nie? Nie była w żłobku i w ogóle ciocia się nią zajęła, więc ty masz spokój. Ty możesz sobie na spokojnie pracować, rozwijać karierę, póki ciocia no tak naprawdę ma taki, można powiedzieć, <laughs> wolny zawód według niej, ale no wiadomo kto, jak to stoi o tym, że ona sama nie chodzi do pracy, w sensie Eli, no. Chodzi mi tutaj konkretnie o Eli. Dobra ciocia, prawda? A za plecami, no jak to wygląda, tak to wygląda. Dobrze. Jak tam Eli twoje spanko? Dobra, do 19 myślę, że Eli sobie pośpi i będziemy się właśnie tam wybierali. No do 19 to jest dobry, dobry czas, jeszcze się wysiusia. O matko, cofnęło jej tu, czekajcie. Aha, bo mi cofnęło w ogóle do 18. Cały czas mi cofa, to jest jakieś dziwne. Dziwne są te Simsy, powinna być taka piosenka. Dziwne są te Simsy.
Okej. Aha, skorzystaj. Skorzystaj i wymkniemy się z domu. Niby, że śpimy, wiecie, a tutaj nagle Eli idzie, no, zająć się, no wiecie zresztą sami czym. Jaki ty strój masz? Możesz iść w tym, trudno, już nie masz tego z czapką. Miejmy nadzieję, że nikt cię nie zauważy. Dobrze, kochani, więc idziemy do rodzinki Caliente i widzimy się właśnie u nich. Dobrze, a więc jesteśmy już. Tutaj jest jeszcze jasno całkiem, więc my przyjdziemy i powiemy, <laughs> że zażądamy okupu, Boże Święty, co ja dzisiaj... Dobra, tutaj pierwsza no jest tutaj Dina, tak? Ty jesteś Dina? O Boże, wiecie, jak ona płacze? Ciekawe czemu, no pewnie przez to, że nie ma Dona. Hej Dino, no wiesz, po co tutaj jestem? Aha, przez pytanie, wy się nie znacie, no ciekawe, może udajecie, że się nie znacie.
So.
I powiedz jej, że wredne, że no niestety było się... Boże święty, co ja tutaj robię? Było się nie tutaj nie wymądrzać, nie robić takich rzeczy. Mogłyście siedzieć cicho. Dziewczyny, no niestety wybrałyście tą drogę, więc...
Org.
Proszę bardzo.
Mill.
I dzisiaj w sumie, wiecie co, chciałbym to zobaczyć, jak to wygląda pierwszy raz.
Dag dag.
Więc...
Flanobo.
<laughs> Gdzie to jest?
Guna.
Ja cię kręcę.
Lavar. Oh.
Więc proszę, zobaczmy to. Jak chcecie, jak jesteście w sumie, jak w filmach od 16 lat są takie rzeczy pokazywane, więc zamknijcie oczy. O Boże. O Boże! Co tu się dzieje? Ja nie zamknąłem oczu i żałuję, o matko święta Eli. Ale dobra, należało się jej, tak? Oh my god. A co ty? Przeha, ona jeszcze zdążyła pilota przełączyć w telewizji. Koniec telewizorze, umarł i nie żyje, ale trz. Co nie? <laughs> To było dobre. Gdzie jest ich więcej? Trzeba je tu wszystkie zgładzić. Aha, jest tu kolejna panienka. Są tutaj, są. Dobra, szybko, żeby nie zauważyła nas i żeby nie zdążyła zadzwonić po policję, albo żeby nie zdążyła się wydrzeć, to teraz damy to. Proszę bardzo. Przerażona, przerażona, o Jezu, o Jezu. Hej, hej. Dobra, nie zdążyła, bo widzi nas, więc nie zdąży nikogo zawołać, tylko proszę cię, ty ją szybko zabij, Eli. Eli! Raz, dwa. <gasps> No Eli. Szybko. Proszę, o Boże święty, to jest przerażające. To jest przerażające, ale dawaj następną, szybko i stąd uciekaj.
Shoot sim, o, możemy postrzelić ją, powiedzmy, że Eli kupiła pistolet, że Eli żyje w Ameryce i tutaj, wiecie, broń jest legalna, co nie? Nie możesz podejść? Podejść do niej tu.
Yumo.
To jest przerażające naprawdę, co tu się dzieje.
Jongi blow.
Bądź świadkiem śmierci. On się nawet tym nie przejmuje, widzicie? <laughs> Hejka. Nie spodziewałaś się tego, co? Masz. To jest ciekawe. Ona sobie w ogóle nic z tego nie robi, co? No jak nie możesz jej postrzelić? No czy to oszalałaś? Shoot sim. <laughs> Zastrzel ją. Eli. Eli, szybko! Jak nie możesz jej zastrzelić? O czym ty mówisz? Shoot sim, jeszcze raz. Ostatni raz próbuję. Dasz radę? Nie, dobrze. To nie będziemy jej zastrzelać. Faktycznie może Eli mi mówi, ty głupku, będzie słychać. To weź punch. Tak mocno ją punch, że będzie, wiecie. O Boże święty, i co? Już po niej? Nie, ona żyje, tak? <gasps> Nie wychodź na balkon. O Boże, krzyczy! <gasps> Nie, nie, szybko, już, tu. Boże święty. Szybko. Stop guts, już. Ludzie, o Boże święty, ludzie nas widzą. Mam nadzieję, że nas nie poznają. Szybko, Eli, uciekaj stąd. Boże święty, uciekamy do domu.
Boo, new boo.
Ale widzicie, ludzie chyba nie widzą.
Oh, Jongi blow.
Nie bądź świadkiem śmierci, uciekaj.
Wumba suba.
Uciekaj! Kurde, gałganie ty. Do domu. Nie, nie możesz iść do domu. Dobra, musimy, uciekamy. Aha, gdy Simka umiera, nie mogę tego zrobić. Dobra, to szybko. Może damy radę tu podejść. Nie możemy wrócić do domu, przecież jesteśmy cali w tym. Cali no. W krwi, ale jest tutaj właśnie clean self up, więc możemy się umyć. Chyba, obmyć. Z tej krwi, co? Okej, jesteśmy obmyci. Ale myślę, że fajnie by było, gdybyśmy jeszcze nie wracali do domu. Ale to jest właśnie czas, w którym powinniśmy skończyć ten odcinek, ponieważ zadziało się tutaj dużo rzeczy. Także napiszcie, co sądzicie o tym odcinku, czy nie bolą was oczy i czy nie było to dla was przerażające, bo dla mnie trochę było. No i dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, sprawdzajcie na snapie, czy jest live dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!